Zimowe ferie powoli dobiegają końca. Pogoda co prawda zimy nie przypominała, dlatego placówki oświatowe w naszym mieście przygotowały liczne oferty dla swoich podopiecznych. Jedną z nich jest dziesiątka na Winiarach.
Szkoła e, nasza, dziesiątka, to jest takie miejsce, które tętni życiem nie tylko wtedy, kiedy jest normalny cykl nauczania, ale także w trakcie ferii. E, więc trwają e, półkolonie, szczególnie adresowane dla tych młodszych. Na tyle atrakcyjne, że niestety więcej mamy chętnych niż nasze możliwości, ale myślę, że to także dobrze świadczy o naszej pracy, o tym, jak to jest zorganizowane. To jest tak naprawdę czas, który z zewnątrz wydaje się być czasem spokojnym i wolnym, ale tak nie jest.
Program półkolonii w dziesiątce był bardzo urozmaicony.
Kolonie trwały u nas rzeczywiście jeden tydzień, pięć dni. Mieliśmy, program był bardzo różnorodny. Zaczęliśmy od stolicy eksperymentu. Tam mieliśmy warsztaty z długopisu trzy D, było smart floor, było, było programowanie. We wtorek mieliśmy wyjazd. Były cudowne warsztaty w Muzeum Czekolady w Poznaniu. Środa to zabawa dla dzieci, ponieważ pojechaliśmy do sali zabaw Fantazja w Słupcy. Były dmuchańce, były zjeżdżalnie, wspinaczki, także wiele atrakcji dla dzieci. Czwartek to zajęcia z panią Sklejką, czyli tworzenie łapaczy snów oraz zajęcia sportowe na naszej sali gimnastycznej. I piątek zakończyliśmy nasze półkolonie wizytą w kinie Helios w Gnieźnie.
Ale nie tylko półkolonie odbywały się w szkole podstawowej numer dziesięć.
Jesteśmy w tej chwili także na, te, na etapie przygotowywania swego rodzaju eventu, podobnie jak w każdym roku, tak zwanych drzwi otwartych. To jest impreza adresowana w dużym stopniu dla rodziców, którzy zastanawiają się, gdzie posłać swoje dzieci do szkoły. Ale to jest także dzień pełen radości dla nas, bo tego dnia przychodzą także nasi dawni absolwenci, więc jest okazja poznać ich losy. Oni mogą zobaczyć, jak szkoła się zmienia, a zmienia się z roku na rok i, i to na lepsze, w sensie takim praktycznym, estetycznym. Więc zapraszamy wszystkich dwudziestego dziewiątego w ostatni czwartek tego miesiąca od godziny siedemnastej. Jesteśmy otwarci dla wszystkich. Zapraszamy tych małych adeptów, którzy myślą o tym, żeby pójść do szkoły. Zapraszamy ich rodziców, dziadków. Zapraszamy mieszkańców naszego osiedla, którzy bywają u nas na piknikach i w innych okolicznościach. To kolejna okazja, żeby się spotkać, zobaczyć, jak szkoła działa, jak wygląda od środka. A dla rodziców, którzy zastanawiają się, czy ich dzieci powinny trafić do naszej szkoły, czy do innej, okazja, dobra okazja na podejmowanie mądrych decyzji.
Ale póki co kolejny dzwonek zadzwoni już w najbliższy poniedziałek.